Z Ewangelii według świętego Jana na drugą niedzielę wielkanocną, niedzielę Bożego Miłosierdzia. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam, gdzie przebywali uczniowie, gdy drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej książce, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Świętujemy dziś Niedzielę Bożego Miłosierdzia. Popatrzmy oczami miłosiernego Jezusa najpierw na trudności w wierze, które były udziałem apostoła Tomasza, głównego bohatera przeczytanej Ewangelii. Na końcu tymi samymi miłosiernymi oczami popatrzmy na nasze zmagania w wierze. Dzisiejsza perykopa dwa razy wprowadza nas do wieczernika. W dniu zmartwychwstania i 8 dni później. Pierwszy raz z apostołami nie ma Tomasza. Może ukrył się, bo nie miał ochoty ani siły, by spotkać kogokolwiek. Wszyscy apostołowie się rozproszyli po śmierci Jezusa, a ich świat się zawalił. I oto w dzień po szabacie Jezus ukazuje się im żywy. Gdy Tomasz później pojawia się w wieczerniku, zostaje zasypany opowieściami, że Jezus żyje. Ale czy to prawda? Raz już uwierzył i zawiódł się, bo nie tak wyobrażał sobie Mesjasza. Jeszcze wtedy nie wiedział, że padł ofiarą swoich projekcji, że w nauczaniu Jezusa słyszał tylko to, co chciał usłyszeć. Owszem, był człowiekiem szlachetnym i gotowym na poświęcenie, a jednak coś w nim pękło, rozsypało się. Pogubiony w tym wszystkim nie chciał pomylić się po raz drugi. Zapewnienia apostołów tym razem mu nie wystarczają. Jeśli nie dotknie ciała Jezusa, nie poczuje w nim życia, nie uwierzy. Jezus przychodzi i wszystko staje się jasne. Zmartwychwstały nie oskarża Tomasza. Daje mu przyzwolenie na dotknięcie jego ran. Niech pytanie Jezusa skierowane do Tomasza wybrzmi głęboko w moim sercu i umyśle. To kluczowe słowa do pogłębienia dzisiejszej perykopy.
Uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Czy o to chodzi, żeby zobaczyć, dotknąć? Czy z tego rodzi się miłość? Czy dotknięcie kogoś sprawi, że mu uwierzę? Jezus wie, że wiara i zaufanie rodzą się w sercu i są czymś więcej niż tylko owocem doświadczenia zmysłowego. Apostołowie żyli w obecności Jezusa 3 lata, dotykali Go, słyszeli Jego głos, widzieli cuda, spożywali z Nim posiłki. Mimo to ich prawdziwa wiara zrodziła się po doświadczeniu ciemności krzyża i cierpienia, a potem radości zmartwychwstania. Wiara jest procesem, w którym z pomocą łaski dokonuje się oczyszczenie z własnych wyobrażeń i oczekiwań wobec Boga. Wiara jest doświadczeniem, którego nie omijają problemy. Kryzys wiary to bolesne, ale ważne przeżycie. Święty papież Grzegorz Wielki skomentował wydarzenie w Wieczerniku słowami: więcej pomaga naszej wierze niewiara Tomasza niż wiara apostołów. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Co się dzieje z moją wiarą? Czas dzieciństwa to okres prowadzenia za rączkę. Dziecko uczy się od mamy i taty modlitwy, chodzenia do kościoła, na katechezę. Słyszy, że to ważne. Wierzy rodzicom i na nich polega. To konieczny etap, który musi przeminąć, tak jak przemija dzieciństwo. Relacja z Bogiem powinna pogłębiać się w miarę dorastania tak, jak dojrzewają relacje z rodzicami i innymi osobami. Jeśli to nie nastąpi, wówczas Bóg pozostanie jedynie praktyką i obowiązkiem przekazanym przez rodziców. Prędzej czy później zrodzi się w sercu pytanie, dlaczego? A raczej, dla kogo to robię?
Właśnie w tym momencie pojawiają się pierwsze kryzysy wiary u młodych. Nie zadowala ich wiara i wyjaśnienia z okresu dzieciństwa. Nie pasuje do ich myślenia, jak małe ubranko, z którego już dawno wyrośli. Rodzą się wątpliwości, a nawet bunty. Po co chodzić do kościoła, na katechezę? Czemu mam się modlić? W tym delikatnym momencie ważne jest, aby odkryć, że wiara to coś więcej niż obowiązek. To żywa więź z Bogiem, który oczekuje czułości i ufnej miłości. Wtedy Pan Bóg przestaje być bozią z obrazka, modlitwa przestaje być paciorkiem do odmówienia, a msza święta godziną do odstania. Wiara nabiera powoli sensu. Rozpoczyna się okres życiowych doświadczeń. Dopóki wszystko idzie po naszej myśli, jesteśmy radosnymi wierzącymi. Jaką przyjmujemy postawę, gdy przychodzi choroba, niepowodzenie? Uznajemy, że Bóg nas opuścił, że przestał nas kochać? Wycofujemy się, gdy Bóg nie spełnia naszych oczekiwań lub wymaga trudu, krzyża? A może przymuszamy Go, aby nieustannie dawał nam dowody miłości, bo bez nich nie wierzymy, że nas kocha. Jeśli nie zobaczę, nie uwierzę. Czy muszę zobaczyć i dotknąć, żeby uwierzyć? Nie rezygnujmy z poszukiwań odpowiedzi na pytania dotyczące wiary. Jeśli mama nie ma czasu, by odpowiadać dziecku na jego nieustanne pytania, czyni mu krzywdę. Młody człowiek, który nie ma dla siebie czasu, by szukać odpowiedzi na swoje pytania w wierze, sam siebie krzywdzi. Dorosły, który pogrąża się w wątpliwościach i nie szuka wsparcia, krzywdzi siebie i całą wspólnotę Kościoła. Zamiast rzucać obelgami w niebo, można w takiej chwili przyłączyć się do wspólnoty religijnej, porozmawiać z kapłanem, z wierzącym przyjacielem, poszukać dobrej lektury, zdecydować się na rekolekcje. Utrata wiary, słaba wiara, powoduje wielkie cierpienie i zagubienie w życiu.
Bóg pozwala się odnaleźć każdemu, kto go wytrwale szuka. Niech słowa z dzisiejszej Ewangelii według świętego Jana, rozdział 20, wersety od 19 do 31, wzbudzą w nas pragnienie wyznania za świętym Tomaszem: Pan mój i Bóg mój.